Dobrowolnie przyrzekam pod słowem honoru,
Dobrowolnie przyrzekam pod słowem honoru,
że póki zdrów jestem,
że póki zdrów jestem,
na każde wezwanie naczelnika
na każde wezwanie naczelnika
lub jego zastępcy,
lub jego zastępcy,
bez względu na porę roku,
bez względu na porę roku,
dnia i stan pogody,
dnia i stan pogody,
stawię się w oznaczonym miejscu i godzinie,
stawię się w oznaczonym miejscu i godzinie,
odpowiednio na wyprawę zaopatrzony
odpowiednio na wyprawę zaopatrzony
i udam się w góry
i udam się w góry
według marszruty i wskazań naczelnika
według marszrutu i wskazań naczelnika
lub jego zastępcy
lub jego zastępcy
w celu poszukiwań zaginionego
w celu poszukiwań zaginionego
i niesienia mu pomocy.
i niesienia mu pomocy.
Postanowienia statutu pogotowia
Postanowienia statutu pogotowia
i regulaminu dla członków czynnych
i regulaminu dla członków czynnych
będę wykonywał ściśle,
będę wykonywał ściśle,
jak również rozkazy naczelnika,
jak również rozkazy naczelnika, jego zastępcy
jego zastępcy i kierowników oddziałów.
i kierowników oddziałów.
Obowiązki swe
Obowiązki swe
będę pełnił sumiennie i gorliwie,
będę pełnił sumiennie i gorliwie, pamiętając,
pamiętając, że od mego postępowania
że od mego postępowania
zależnym być może życie ludzkie.
zależne może być życie ludzkie.
W zupełnej świadomości
W zupełnej świadomości
przyjętych na się trudnych obowiązków
przyjętych na się trudnych obowiązków
i na znak dobrej woli
i na znak dobrej woli
powyższe przyrzeczenie
powyższe przyrzeczenie
przez podanie ręki naczelnikowi potwierdzam.
przez podanie ręki naczelnikowi potwierdzam.
To niniejszym
Ludziom w górach, a to jest najważniejsze, co możemy chronić, co możemy ludziom dać po prostu swoją siłę, energię, żeby iść i pomagać ludziom w górach, ratować ich. Także dlatego to jest tak ważne, dlatego są emocje.
początku będą wykonywać trochę niewdzięczne prace. Tak jakby no nie będą w tym najbardziej ciekawej części technicznej, która sprawia dużo przyjemności. Trzeba będzie czasem wynieść ciężki plecak po prostu, albo jedzenie dla grupy, która gdzieś tam wyżej działa, ale to jest też taka próba pewnej przydatności, bo działanie ratownictwa górskiego to jest ratownictwo zespołowe. Tutaj czasem w ratownictwie wodnym jeden dobry ratownik potrafi kogoś uratować, wyjąć z wody. W górach to się zazwyczaj nie udaje. W tych poważnych wypadkach nie ma mowy, aby jedna osoba była w stanie w sposób profesjonalny kogoś uratować.
Paweł. Trzeba się wspinać, trzeba bardzo dobrze jeździć na nartach i trzeba znać Tatry przynajmniej na dobrym poziomie turystycznym. Tutaj nie wymaga jakichś cudów. Przedstawić wykaz swojej działalności wspinaczkowej. To podanie musi być poparte przez dwóch członków rzeczywistych TOPR-u. Później trzeba zdać egzamin wstępny. To jest egzamin praktyczny z narciarstwa, wspinania i oczywiście pytamy z topografii Tatr. I kiedy te egzaminy są zdane pomyślnie, zarząd podejmuje uchwałę o przyjęciu poczet członków kandydatów, czyli na ten staż kandydacki, określając długość tego stażu i później trzeba się wziąć dalej do pracy. Czyli szkolić się, szkolić się, działać w górach, szkolić się, zdawać egzaminy. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to po 1,5 do 3 lat właśnie można takie przyrzeczenie złożyć i stać się pełnoprawnym członkiem nadal pracującym społecznie. Prawda?
Bardzo ciężko, trudno dostać się do TOPR-u, to nie jest tak łatwo, bo jest szereg egzaminów, także nie jest łatwo się dostać, także trzeba było dłuższą drogę przejść, żeby stanąć tutaj i właśnie powtórzyć te słowa przysięgi, także.